No i następna część. <clears throat> Bo ten, do którego odnosi się ta mowa, należy do innego plemienia, z którego nikt nie służył nigdy ołtarzowi. Wiadomo bowiem, że Pan nasz pochodzi z plemienia Judy, o którym Mojżesz nic nie powiedział, co się tyczy kapłanów. To więc nie było oczywiście, kapłani byli tylko z plemienia lewickiego, z plemienia Arona. To nawet nie było plemię jeszcze, to było plemię Lewiego, co ja opowiadam. A staje się to jeszcze bardziej rzeczą oczywistą, jeśli na podobieństwo Melchizedeka powstaje inny kapłan, który stał się nim nie według przepisów prawa dotyczących cielesnego pochodzenia, ale według mocy niezniszczalnego życia. Kto ma moc niezniszczalnego życia? Jezus, Jezusa życie było zniszczone, jak wiecie. Bo świadectwo opiewa, tyś kapłanem na wieki według porządku Melchizedeka. A przeto poprzednie przykazanie zostaje usunięte z powodu jego słabości i nieużytności. Gdyż zakon nie przywiódł niczego do doskonałości. Z drugiej zaś strony wzbudzona zostaje lepsza nadzieja, przez którą zbliżamy się do Boga. A stało się to bez założenia przysięgi. Tamci bowiem, tamci bowiem zostali kapłanami bez przysięgi, natomiast ten został nim na podstawie przysięgi tego, który do niego mówi. Rozumiecie? Natomiast ten został nim na podstawie przysięgi tego, który do niego mówi. Przysiągł Pan i nie pożałuje, czyli mówimy tutaj o Bogu. Tyś kapłanem na wieki. O ile lepsze, o ile lepszego przymierza stał się Jezus poręczycielem. Ale kto te przymierze zawarł? Nie Jezus. Jezus jest pośrednikiem tego przymierza. Po raz kolejny przymierze z nami, tak jak pierw stare przymierze zawarł Jahwe, tak i nowe przymierze zawarł z nami Jahwe. Tylko wówczas za tym przymierzem stał Mojżesz, teraz za tym wówczas Mojżesz był pośrednikiem, potem kapłani, arcykapłani, a w naszym przypadku Jezus. Do tego samego Boga, do tego samego jednego Jahwe. Tamtych kapłanów było więcej, gdy śmierć nie, gdy śmierć nie pozwalała im pozostawać w urzędzie. Ale ten sprawuje kapłaństwo, czyli Jezus, kapłaństwo yy, nieprzechodnie, ponieważ trwa na wieki. Dlatego też może zbawić na zawsze tych, którzy przez Niego przystępują do Boga. No ludzie, prościej chyba nie można.
Przez Niego. Dlatego odziedziczył imię po Ojcu. Ojciec jest Ojciec, jest Jahwe, Jehowa Zbawiciel. To samo Syn. To samo imię odziedziczył. Ojciec sam nie mógł, Ojciec sam nie mógł przyjść i dać się zabić, bo On jest nieśmiertelny. Przystępują do Boga, bo żyje zawsze, aby się wstawiać za nami. Musi się za nami do kogoś więc stawiać. I żyje na zawsze. Już ten, który żyje na zawsze, to jest Jezus Chrystus. Takiego to przystało nam mieć za arcykapłana świętego, niewinnego, nieskalanego, odłączonego od grzeszników i wywyższonego nad niebiosa, który nie musi codziennie, jak inni arcykapłani, składać ofiar najpierw za własne grzechy, następnie za grzech ludu. Tak więc widzicie, to jest właśnie to, następnie za grzech ludu. Uczynił to bowiem raz na zawsze, gdy ofiarował siebie samego. Tylko nie ofiarował siebie samego dla siebie samego. Tylko przed Bogiem, tak jak były składane przed Bogiem zabijane baranki, taki Jezus sam siebie złożył, bo Jezus, Bóg go posłał, ale On się z tym zgodził. <clears throat> On się z tym zgodził, dlatego odziedziczył to imię. Tylko Bóg go nie wypchnął na chama, obopólna zgoda. Miłość. Synu, niestety nie ma innej drogi, aby, aby żal mi ludzi, żal mi ludzi zostali zwiedzeni przez szatana, dlatego za nich jestem Ciebie gotów posłać, o ile Ty na to idziesz. Za szatana tego nie zrobię, ponieważ on sam w sobie zrobił, on sam sobie to zło wyczynił, uczynił, ale za ludzi jak najbardziej. <clears throat> Albowiem zakon ustanawia arcykapłani, arcykapłanami ludzi, którzy podlegają słabościom. Lecz słowo przysięgi, która przyszła później niż zakon, ustanowiło Syna doskonałego na wieki. Główną zaś rzeczą w tym, co mówimy, jest to, że mamy takiego arcykapłana, który usiadł po prawicy majestatu w niebie, jako sługa świątyni i prawdziwego przybytku, który zbudował Pan, a nie człowiek. Albowiem każdy arcykapłan bywa ustanawiany, aby, skład, aby składał dary i ofiary. Dlatego też rzeczą konieczną było, żeby ten też miał coś ofiarować, prawda? Więc nasz Jezus ofiarował samego siebie.
Przed kim? Przed samym sobą, tak? Jak, najba- jak najbardziej. Sorry za sarkazm, jak najbardziej. Jeśli On jest naszym Bogiem, to znaczy, że sam sobie złożył ofiarę i ją przyjął. Otóż gdyby był na ziemi, nie byłby kapłanem, skoro są tu tacy, którzy składają dary według przepisów zakonu. Służą oni w świątyni, która jest tylko obrazem i cieniem niebiańskiej, jak to zostało objawione Mojżeszowi, który miał zbudować przybytek. I było mu powiedziane: bacz, abyś uczynił wszystko według wzoru, który ci został ukazany na górze. Mojżesz miał wizję tej świątyni, zobaczył to i według tej świątyni musiał zrobić wszystko. Arkę, wszystko. Teraz zaś objął o tyle znakomitszą służbę, o ile lepszego przymierza jest pośrednikiem. Pośrednikiem. Jezus jest pośrednikiem przymierza. Rozumiecie? Ale przymierze zawarł z nami Bóg. A Jezus jest nazwany pośrednikiem, kochani. A więc kto jest naszym Bogiem? Po raz kolejny. A więc możecie mi podawać wersety, jak najbardziej, ale zobacz tu, ale zobacz tu, ale zobacz tu. I ja waszych wersetów nie będę negował. Absolutnie. Ja się z nimi zgadzam. Tylko tu jest czysto napisane, kto jest kim. Więc ja, ja nie mogę odwrotnie tego robić, ponieważ jeśli ja odwrotnie będę interpretował te wersety, to znaczy, że tego w ogóle nie ma. Znaczy, że tego nie ma. A ja właśnie z tym, co wy mi podajecie, mogę żyć, ponieważ wiem na podstawie objawienia, kto jest, kto jest kim i kto jest w kim. Kto ma władzę nad kim. <clears throat> Gdyby bowiem pierwsze przymierze było bez braków, nie szukało, nie szukano by miejsca na drugie. Albowiem ganiąc tych mówi, oto idą dni, mówi Pan, że zawrę z domem Izraela i z domem Judy przymierze nowe. <clears throat> Nie takie przymierze, jakie zawarłem z ich ojcami w dniu, gdy ująłem ich za rękę, aby ich wyprowadzić z ziemi egipskiej. Ponieważ oni nie wytrwali w moim przymierzu, przeto ja nie troszczyłem się o nich, mówi Pan Jehowa. To cały czas jest pośrednik, pamiętajcie. Takie zaś jest przymierze, które zawrę z domem Izraela po upływie owych dni, mówi Pan. Prawa moje włożę w ich umysły, a na ich serca wypiszę je i będę im Bogiem, i będę im Bogiem, a oni będą mi ludem.
I nikt nie będzie uczył swojego ziomka, ani też brata, mówiąc: poznaj Pana, bo wszyscy mnie znać będą, od najmniejszego aż do największego. Gdyż łaskawy będę na nieprawości ich, a grzechów ich nie wspomnę więcej. A gdy mówi, no, a gdy mówi nowe, to uznał pierwsze za przedawnione. A to, co przedawnione, to, co się, a to, co się przedawnia i starzeje, bliskie jest zaniku. Wprawdzie i pierwsze przymierze miało przepis w służbie Bożej i ziemską świątynię. Wystawiony bowiem został przybytek, którego część poprzednia nazwana w miejscu świętym, a na nim znajdował się świecznik i stół i chleby pokładnie. Za, dru- za drugą zaś zasłoną był przybytek zwany miejscem najświętszym, czyli tam stała arka. Yy, mieszczący złotą kadzielnicę i skrzynię przymierza, pokrytą zewsząd złotem, w której był złoty dzban z manną i laska Aarona, która zakwitła, i tablice, i tablice przymierza. Nad nią zaś cherubini chwały, yy, zacieniający wieko skrzydłami, o czym teraz nie ma potrzeby szczegółowo mówić. Dlaczego nie? Oni zacieniali, nie pozwalali, żeby ktoś to widział. By to było, to było wciąż tajemnicą. Z góry tego nie zobaczycie. To jeszcze to nie jest ten czas. <clears throat> A skoro tak te rzeczy zostały urządzone, kapłani sprawujący służbę Bożą wchodzą stale do pierwszej części przybytku. <clears throat> Do drugiej zaś raz w roku samego tylko arcykapłan, i to nie bez krwi, którą ofiaruje za siebie samego i za uchybienie ludu. Przez to Duch Święty wskazuje wyraźnie, że droga do świątyni nie została jeszcze objawiona, dopóki stoi pierwszy przybytek. Ma to znaczenie obrazowe, odnoszące się do teraźniejszego czasu, kiedy to składane bywają dary i ofiary, które nie mogą doprowadzić do wewnętrznego, do wewnętrznej doskonałości tego, kto pełni służbę Bożą. Są to tylko przepisy zewnętrzne dotyczące pokarmów i napojów i różnych obmywań, nałożone do czasu zaprowadzenia nowego porządku, czyli nowego przymierza. <clears throat> Lecz Chrystus, i to teraz jest porównanie, stare przymierze do nowego, stare arcykapłaństwo do nowego arcykapłaństwa. Lecz Chrystus, który zjawił się jako arcykapłan dóbr przyszłych, wszedł przez większy i doskonały przybytek, nie ręką zbudowany, to jest nie z tego stworzonego świata pochodzący Jezus Chrystus, Nie do tej świątyni wszedł w Jeruzalem, którą Tytus zburzył w siedemdziesiątym roku, tylko do tej świątyni właśnie, którą Mojżesz widział w wizji, według której Mojżesz musiał zbudować świątynię na ziemi. Więc Jezus tam wszedł, do tej prawdziwej świątyni. No. I tam on jest tym arcykapłanem. Wszedł raz na zawsze i właśnie to jest to, co, to jest to, co Jezus powiedział, idę teraz do waszego Boga i mojego Boga, waszego Ojca i mojego Ojca. On poszedł do tej prawdziwej świątyni. Właśnie z krwią swoją. Tak jak arcykapłan musiał wejść z krwią do świątyni w Jeruzalem, tak Jezus przyszedł do Ojca ze swoją krwią, do, do świątyni Boga, do świątyni swojego Ojca. <clears throat> Więc wszedł raz na zawsze do świątyni nie z krwią kozłów i cielców, ale z własną krwią swoją, dokonawszy wiecznego odkupienia. Bo jeśli krew kozłów i wołów oraz popiół z jałowicy przez pokropienie uświęcenia yy, skalanych nie przywrócą cie, i, i przywracają cielesną czystość. O ileż bardziej krew Chrystusa, który przez Ducha Wiecznego ofiarował samego siebie, bez skazy Bogu, ofiarował siebie. Jezus Chrystus stał się ofiarą dla Boga, za nas, nie za siebie, za nas, do naszego Boga i do waszego Boga, do swojego Boga, oczyści sumienia nasze od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu, a nie Jezusowi Chrystusowi. I dlatego jest On pośrednikiem nowego przymierza, ażeby gdy podniesiona została śmierć, przepraszam, poniesiona została śmierć dla odkupienia przestępstw popełnionych za pierwszego przymierza, ci, którzy są powołani, otrzymali obietnictwo, dziedzictwo, obiecane dziedzictwo wieczne. Gdzie bowiem jest testament, tam musi być stwierdzona śmierć tego, który go sporządził. Bo testament jest prawomocny z chwilą śmierci, a nie ma nigdy ważności, dopóki żyje ten, kto go sporządził. Dlatego i pierwsze przymierze nie zostało zapoczątkowane bez rozlewu krwi. Gdy bowiem Mojżesz ogłosił, to to już może pominiemy.
To jest jeszcze taki werset, albowiem Chrystus nie wszedł do świątyni zbudowanej rękami, która jest odbiciem, albowiem Chrystus nie wszedł, nie wszedł do świątyni zbudowanej rękami, która jest odbiciem prawdziwej, ale do samego nieba, aby się wstawiać teraz za nami przed obliczem Boga. Jeśli On się wstawia przed nami, przed obliczem Boga, po co On się w ogóle ma za nami wstawiać, jeśli On jest naszym Bogiem? Jakaś pomyłka tu chyba musi być. No, tak można zrozumieć, jeśli ktoś chce, jak najbardziej. I nie dlatego, żeby wielokroć oferować samego siebie, podobnie jak arcykapłan wchodzi do świątyni co roku z cudzą krwią, gdyż w takim razie musiałby cierpieć wiele razy od początku świata. Ale obecnie objawił się on jeden raz u schyłku wieków dla zgromadzenia grzechów przez ofiarowanie samego siebie. A jak postanowione jest ludziom raz umierać, a potem sąd, taki Chrystus raz ofiarowany, aby zgładzić grzechy wielu, drugi raz ukaże się nie z powodu grzechu, lecz ku zbawieniu tym, którzy go oczekują. Nie, to chyba wszystko. Tak więc musiałem wam czytać to po kolei. Nie chciałem tutaj wersetów wyrywać. Nie chciałem wersetów tutaj wyrywać, żeby był jeden po drugim. Może nie było to aż takie ciekawe dla tych, którzy już to wiedzą. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo wierny jest ten, który dał obietnicę. Takie coś, żeby was pod, powstrzyma, podtrzymać na wierze. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, która, którą wyznajemy, bo wierny jest ten, który dał obietnicę. A kto daje obietnicę, jak nie Bóg? I baczmy jedni na drugich w celu pobudzania się do miłości, dobrych uczynków. Właśnie. Nie depczmy się nawzajem. Mimo wszystko, kto coś wierzy, jak wierzy. O ileż sroższej kary, kto łamie zakon Mojżesza i ponosi śmierć bez miłosierdzia na podstawie zeznań dwóch lub trzech świadków. O ileż sroższej kary sądzicie, godzien będzie ten, który Syna Bożego podeptał i zbezcześcił krew przymierza, przez którą został uświęcony i znieważył ducha łaski.
Znamy, chyba rozumiecie, co wam chcę przez to powiedzieć. Znamy przecież tego, który powiedział: pomsta do mnie należy, ja odpłacę, oraz Pan sądzić będzie lud swój. Straszna to rzecz wpaść w ręce Boga żywego. Ale kochani, właśnie gdy przychodzi Jezus, teraz On nie przychodzi jako owieczka, On przychodzi teraz jako, jako baranek, On teraz przyjdzie jako już lew. No dobrze, dziękuję wam wszystkich. Do usłyszenia.